Dobra. O.
A co jeśli to będzie długie i będzie miał pięć... Ej, jestem <laughs> kiełbasem.
Ja jestem kiełbasem.
No, kiełbasem. Ten, kie...
No to będzie miał pięćdziesiąt minut.
Ten kiełbas. Ej, tu jest przejście.
Ten przejście.
<laughs>
<laughs> No to wygra... <laughs> Kurwa! No to wygraliśmy. Co tu się dzieje? A psy jedzą.
Ej, lol.
O lol! Po jakie byku się z niego zrobił? O lol! Nie rób, default!
Ja chciałem...
Aha. Aha. <laughs> O tak! O Jezus!
Zobaczysz sobie do nagrania, co się ze mną stało. Ej, jestem uleczającym, dawaj. Będę cię uleczał, to będziesz predatorował.
O lol!
<laughs> Jestem Matrox.
On stoi, ty! Lol, nie ma go już.
Mam krzywa ryj.
Ja go nie mogę stracić, nie?
Ej, Matrox jest dobry.
Kurwa, nie! Ja żyję! Ja żyję!
Nie! Ja nie żyję!
Kurwa, czołg! Z dupy to czołg poleciał, nie?
Kojarzy mi się z tym, jak na przykład pająk. Ej, lol, tam mój, mój nóż tam leży sobie.
Ja już się odbija, patrz.
To musisz na niego wskoczyć i wejść do niego. No to tak nie zadziała, Zoku. Dobra, i teraz do robota, no i teraz na dół. Tak skocz i no, tak żeby mnie ocalić. O, jestem Blade'em.
Nie, nie dam się zabić.
Ej, chcesz zmienić, czy ja mam?
Nie! Zmieniaj jak chcesz. <laughs> Rozjeba...
<laughs> Nie, ja go nie lubię.
O, fajnie, masz... Nie! <laughs> Zrób coś, proszę cię.
No, zrobiłem.
Kurwa, nie.
<laughs> Ty też. Bum. Dobra, jestem braćmi.
Ale zrobiłem dużo.
Ja też.
Ej, fa, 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 Sawę! Szybciutko!
No ty jesteś już.
Nie mam, nie umarłeś!
No, ale flaga tam była. Dobra. To było dobrze ogarnięte.
Nie.
LOL. Wy ty fy. Co tu się dzieje? Zaczyna mi klatkować tak z wrażenia.
<laughs> A mi nie.
<laughs> Pypeć.
<laughs>
<laughs>
Czemu? <laughs> No nie wierzę, no i od początku.
Nie, to nie jest początek.
To jest tutaj.
To jest tutaj.
<laughs> O Jezus. Nie! Ja chcę zmienić postać to...
<laughs> Jestem żółtą...
No ja też jestem żółty.
Żółtą panną. Okej? Nie bądźmy, nie bądźmy tacy ten.
Tak wulgarni.
No właśnie. To jest...
Żółta pizda.
<laughs>
<laughs> Dobra, i teraz ja mu pypcznę, nie? O, w łeb mu pieprznąłem.
A ten Chuck Norris jest bezużyteczny, ten akurat.
On dobrze bije.
No patrz.
Rzucaj tego ultem od niego, on jest świetny. Co ty zrobiłeś? What? Widziałeś?
<laughs>
<laughs>
Tak trochę pięć. Ile to będzie miało minut? Ej, nie! Albo dobra, przyczepię mu.
Eee, na razie ma... Na razie ma trzydzieści.
Ej, kieł... Ej, zabiłem go kiełbasenem i dostałem... Nie.
<laughs> Jesteś pizda.
Daj mi zmienić. No.
<laughs>
Ale ty jesteś nielitościwy.
No nie jestem. Bo litość jest dla słabych ludzi. A ja uważam, że jesteś mocnym człowiekiem, dlatego litość dla ciebie jest niewymagana.
Ty jesteś słaby ludź. No. <laughs> Dobra. Ja myślę.
Kurwa.
Agent James Bond.
Ty...
<laughs> Nie!
<laughs> Ej, cześć, że ten James Bond umarł w filmie jako spepcia?
Lol, przeżyłem. <laughs>
Trzeba ten jebany alarm włączyć, bo przez to są te te...
No, to wyłącz.
Te, te, te rakiety z, dół, z góry.
Ten rakieta.
<laughs>
<laughs> Zmień se. Albo nie, czekaj.
Ja nie żyję.
Gdzie ty żyjesz? No gdzie ty?
Nie ma mnie, nie. Na spawnie jest.
Aha.
Ej, patrz! Jak tego używasz i na nikim nie trafisz, to ci się nie zużywa.
Serio?
No, widziałem, że miałeś wszystkie te punkty, dopóki nie zużyłeś. Kurwa, default.
<laughs> Nie! Ale przejdźmy to, kolego, bo ty naprawdę mnie załamujesz dziś.
No to się kolejny robi.
Nie no, tak na pół na pół. Powiedzmy. Ja pierdzielę, akurat ta postać mi się trafiła teraz, w takim głupim momencie. Takim kretyńskim po prostu.
Ej, to moja postać, odwal się.
No. Kolejna postać normalnie. <clears throat> Po mistrzowsku.
Dobra, dawaj, dawaj.
Daj mi zmienić. No ty masz przynajmniej kogoś, kto może na odległość.
Nie ma odległości. <laughs> Sam jesteś związek na odległość.
Wiesz co? No. <laughs> I został przez gówno przygnieciony. Nie.
<laughs> No nie ma. Shit. Nie.
Daj mi zmienić.
Dobra. Ja...
Ej, dawaj, nie, czekaj, czekaj. Mam pomysł.
Nie!
Teraz. Patrz.
O!
<laughs>
No nieźle, kolego. <laughs>
Zdechłem.
Ja to zrobię.
Ty też masz tak, że jak grasz, to zapominasz, że nagrywasz.
Nie?
Dobra. <laughs>
<laughs>
Okej. To teraz prosta akcja.
Ratuj mnie! Ratuj mnie!
Ej, alarm wysadzę.
Dobrze. A teraz jej, ja wysadzę to.
Nie!
<laughs> Shit, no nie, ten czołg. Co teraz zrobisz?
No i czemu oni strzelają w powietrze? Wyjaśnij mi. I czemu oni siebie nawzajem nie mogą zestrzelić? No patrz, co oni robią!
Musi, ej, jak rzucisz w ich flesza, to się będą mogli zabić. Rzuć ich flesza.
No pytanie tylko jak.
<laughs> Nie, od pepcia. Dawaj, dawaj. O, o, patrz teraz na to. What?
Dobra.
Jezus Maria, że że umrzesz.
<laughs> Nie, i to będzie miało pięćdziesiąt minut. Dzielimy na party.
Blade! To ma trzydzieści trzy minuty, stary, na razie uspokój się.
Tak?
No.
Dobra. To trzeba to przejść.
Dawaj, ale zaraz będzie czterdzieści, musimy to przejść.
No. Lol, co ja zrobiłem?
Zabiłeś mnie.
<laughs> No też, między innymi.
<laughs> Co ci się odjebało?
No ja nie wiem, gdzie ja byłem, nie? <laughs>
<laughs> Ja też nie. No nie. No tylko piździelca żółtego.
To jest Sasza.
Patrz, on nie można robić combo jak w Little Fighterze, patrz. Robi tak, podbija się w powietrze i tu fu fu fu.
Dobra.
Z noża.
Sasza, Sasza, o. <laughs> Czekaj, ożywię obydwóch.
Ja pierdoliks, to nie mogę.
Czekaj, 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 czekaj.
Ale,
<laughs> Jaka armia.
ale zmienili się w tego, tego zwykłego.
No i sam siebie zabiłem, jak to jest możliwe?
<laughs> A mnie ożyw. Tu żółta.
Tu żółta. <laughs> Czekaj.
No ożyw mnie.
Ożywiłem. Zrobiłem co, zrobiłem co w mojej mocy.
Ożyw mnie.
Dawaj, zabij go, ja go ożywię. I będzie po naszej stronie.
What?
No powiedzmy, że mogę ożywić bulldog, patrz.
No, ale pieska. Zajebiste. <laughs>
No i alarm.
Patrz, ile ich tu jest!
No. Nie idź tam, proszę. O kurde. Ej, czemu mnie już nie ma? Nie mam, nie ma mojego niku. Widzisz, jest Zoku samo.
Ja jestem, ja mam peralgin przecież.
Ja nie mam. Ja mogę się razem z tym lecieć. Ej, żyję, Predator jestem.
Dawaj, czołg zniszcz.
Znaczy, alarm chyba. Ej, patrz!
<laughs> Wszystkich ścięło!
<laughs>
Zajebiste!
Czekaj, mam pomysł.
Twoja pomysł?
Czekaj, patrz.
<laughs> Jak strzelaję do kaczek, nie?
Dobra.
A ten czołg?
Dobra, dobra, chodź tu.
Tego czołga trzeba zniszczyć.
Nie, ta czołga zostaw.
Nie!
Czołga zostaw. Nie ma sensu.
Dobra, to chodź.
Jak chcesz pięćdziesiąt minut, to ja...
<laughs> Coś powiedziałeś?
<laughs>
Kurwa, no nie miałem nic zrobić, co? <laughs> Default! <laughs> O lol!
Ej, dobra, lol. Aha.
Kurwa, zmienia się w defaulta! Jebana, ta gra jest jebana, nie gram w to nigdy.
<laughs> Ja też. Najgorszy odcinek.
<laughs> Dobra.
No czemu ty nie żyjesz? Ja chciałem zmienić sobie postać.
Żyję przecież.
Moje.
<laughs> Już nie. Wow. Dawaj.
Dobra, ja to ogarnę.
O, to było niezłe.
Co?
<laughs> Co ci zabiło?
Nie wiem. Kurde, widmo. <laughs>
Wszystko się ucisnęło.
Proszę.
<laughs> To,
Ja chcę to przejść.
to odcinek jest najgorsza. Dobra, lecę.
Mógłbyś mnie uzdrowić. <laughs> Ale spadaj, LOL!
<laughs> Napuść!
No i koniec przygody.
One more time! Słyszysz tego komentatora? On jeszcze jest skurwiony na nas.
Dzięki.
<laughs> Zmieniaj.
Dobra, już chyba... <laughs> Nie! Pudłem mnie przygniotłeś. Ja żyję!
Chodź tu, przynieś kiełbasę!
Ja żyję! Kiełbasę!
No idź.
Wysadziłem alarm.
Twoja alarm?
Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy.
Alert.
<laughs>
O kurczaka postawił.
Nie! W ostatnim momencie.
I od początku.
Naprawdę, no Zoku. Zadziwiasz mnie, dziękuję.
Zadziwiasz mnie, po czym zginął?
O, Terminatus. <laughs>
Kurwa.
Co się stało? Jak mnie to zabiło?
Idź.
Ale nie wiem, czy ty to widziałeś na nagraniu, bo jak, jak to tak pod kątem poleciało. Ej, dobra, patrz.
Aha, to wiem, o co ci chodzi. Dobrze, kolego, zrobiłeś mistrzostwo. A po a One Plus, musimy razem skończyć.
Nie! Bo chciałem...
Tu tam helikoptera.
<laughs>
A było wskoczyć w tego helikoptera. Ej, dostałem oś...
No ale ja chciałem wskoczyć, tylko powiedzieć, że z tobą ma być.
Dostałem osiągnięcie na Steamie z tej gry.
Za co?
Nie wiem.
<laughs> Dobra, odwróciłem kilka rakiet.
Koniec!
Jest!
Byłem to epic.
Jest! Po prostu jest! Uff! Boże. Ale to jeszcze nie koniec.
Nie?
<laughs>
<laughs> Default. Takie tam trzydzieści dziewięć minut już ma.
Dobra. No, gdzie ja jestem? Już zginąłem!
<laughs>
<laughs> Ty się nie śmiej.
Dwa.
<laughs>
Ej, możesz mnie ożywić! A ja nie, bo jestem w tym. Dobra. Dobrze, co ty zrobiłeś? O, widzisz, nie używając ci tej umiejętności. Patrz.
Dobra, zrobiłem dobrze.
Tak! Tak!
Ograny.
Dobra, teraz to wygraliśmy.
Ja się wątpię. Znaczy, no.
Dobra, ja się ożyw mnie. Kurwa.
No, strzel tam na to lewo. No i już się nie cackaj z tym, bo ja mam dość. Dość przegrywania.
No. Nie możesz ulta po prostu użyć.
Dobra. Nie, bo on nie działa na czołg. Kurwa!
Kurde, fy, fy.
<laughs> I się spierdolił. No od początku.
No. No. To od początku.
Dobra, to będzie teraz szybkie.
Widzę, że ktoś ma depresję tutaj.
<laughs> Co ty miałeś zamiar zrobić?
<laughs> Ty się nie śmiej ze mnie.
Ej, on jest dobry, kurde.
Zaraz zobaczymy. Dobrze odgarnia śnieg. Nie uwolniłeś mnie. No i coś ty zrobił, kurde. Nie.
Chciałem skoczyć.
Nie obchodzi, co ty chciałeś.
<laughs>
Tarzanie walony.
Zmieniaj jak chcesz.
<laughs> U mnie jesteś w ścianie.
<laughs> Aha, dobra. U mnie już nie żyje. O, ładnie.
Dobra. Ja pierdzielę.
Kurwa, jak ja mam to przeżyć niby?
<laughs>
What the fuck? Pomocy! <laughs> Co się kurwa na tej lampie? Nie!
Dwa F P S na propsie. Dobra, żyję. Przejdziemy przez to razem.
Tak.
Dobra, stop, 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 nie strzelaj.
<laughs> Nie strzelaj.
Ty, ty, ty idź dołem, ja pójdę górą.
Don't shoot me! Co ty zrobiłeś w ogóle?
Zabiłem go. Dobra. Odkuwamy się.
Tak jest! I nie ma innego odkuwania się.
Dobra. Trzeba robota pozyskać. A, dobra. Ej, daj mi zmienić. O, jestem Ninjago. Nie! Proszę, wracaj po mnie.
<laughs> Masz ulti przecież.
O. Aha, faktycznie. Ej, nie. Dobra, ja chcę. A puste w środku zapomniałem.
Myślałem, że...
Nie! <laughs> Dobra, wszystko zależy.
Jak ja mam teraz tam skoczyć niby? I to jest jedna szansa.
No, dawaj. <laughs>
Nie! Jest!
O.
Boże!
Dawaj. I strzelaj z, z ulta. Nie masz ulta. Fajnie. <laughs>
Kurwa! Co ty teraz zrobisz?
Nie wiem, jak się tam dostać.
Zrób sprinta. Wiesz, dwa razy ten w lewo albo w prawo. Widzisz?
To wszystko ułatwię.
Nie, to zginiesz. O Boże, udało się.
<laughs> Ja.
Jeszcze. Nie!
Nie!
O Jezus. Koniec.
To jest ostatnia szansa.
Proszę. Proszę. Na, na wszystkich normalnie tych, tych świętych i w ogóle.
Oj, święty.
Dobra. On ma całkiem daleki skok.
On właśnie fajny ma skok. Wiesz co, ja ci proponuję walczyć z nimi. Jezus Maria! Dawaj, to jest jedna szansa.
Bo wysta...
czterdzieści cztery minuty.
Dobra, dobra, dobra. Spoko.
Jednak to będzie miało godzinę.
Nie! I to podzielimy na party i kiełbasę.
<laughs>
A mówili Zoku, nie nagrywaj ósmego.
Ja, ja mówiłem?
<laughs> Dobra, na pałę, weź to, idź, idź po prostu.
Na pałę, ty za fryzjera mówisz na pałę. <laughs>
<laughs> Mój kawał tak się rozśmieszył.
Zajebisty.
Jestem żółtą.
<laughs> Żółty pizda.
<laughs>
<laughs>
Na, na dole, na dole jestem. Dobra. I spróbujmy to teraz tak razem przejść.
Dobra.
<laughs>
Już widziałem to!
Ja też. Ej, palma się trzęsie.
Kurwa.
<laughs> Żyjesz!
No ja żyję.
<laughs> Dobra. No niestety musisz. Dobra. Dawaj. Zoku, to jest twój dzień! To jest twój... <laughs> Myślałem, że cię pociągnęło za siebie. Za sobą.
Jezus w życiu, Maria!
Dobra.
Koniec! Helikopter!
Jezus Maria! Ale to jeszcze nie jest, to, to nie jest koniec, ty.
Tak.
To jest najlepsze.
Jak to?
<laughs> Ostatni chyba tutaj boss będzie.
A, no to fajnie.
O, boss.
O,
I co to jest? Wielki statek kosmiczny.
<laughs> tak.
Sky, Sky Fortress.
Sky Fortress.
Podniebna forte forteca.
Wiesz jak to przejść? Dołem.
No, dołem, dobra, jedziemy dołem. Nie. No, mówiłem nie.
<laughs> Gdybyś mi pomógł, to, to byśmy poszli.
Zoku nie pos... <laughs>
Ej, odbijasz pociski tym mieczem.
No.
Jaka muzyka świetna. Ja się zaraz sam zabiję, patrz go. Je. Idę go zabić.
Nie. Poczekaj na mnie. I tu są życia. Dawaj, chodźmy, z... Ej, chodźmy dołem i zbieramy życia. Patrz. Jest dużo życiu.
O Jezus!
No i widzisz, Predator i, i ja jako Blade. To to kurde nie może się nie udać. Aha, <laughs> już jednak cię muszę.
Ej, dobra, ale musimy go zabić. Ej, kiełbasę by się teraz przydał. O shit.
Dawaj, to twoja szansa. Dobrze. Ocal mnie, kolego. <laughs> O Boże. Dawaj, teraz twoja szansa. Pięknie.
Dobra.
O dobra, on jest O P. Teraz wszystko w moja ręka.
W twoje ręce. Dobra, dawaj, na dół. Ta muzyka ta taka wzruszająca w ogóle, że to jest przygoda i teraz <laughs>
<laughs> Czemu my giniemy teraz ożyw?
na zmianę, kurde.
No. Ale ta muzyka jest epicka taka, nie? Ku zachodzącemu słońcu.
Dobra.
O, mogę cię ożywić.
Dobra, to dawaj. Ja będę bił, a ty mnie ożywiasz.
<laughs> Co teraz?
<laughs> Ożywiaj! No.
Gdzie on poleci?
No, no i czemu mnie nie ożywiłeś? <laughs>
Ale gdzie byłeś?
Z, z tobą grać! Kurde, z...
Ale ja cię nie widziałem, stary.
Tworzymy taki zgrany zespół. Nie jest!
Dobra, robimy go. Dawaj, robimy go, kolego. To jest zwycięski mecz.
Zwycięska mecz? Dobra.
Ale co my robimy z nim, ty? What? Jak to robimy, nie? Co jest?
Ej, tu jeszcze skrzydła chyba zostały. O! Jeszcze chyba nie może latać. Dobra, zginąłeś?
O nie. <laughs>
<laughs> Nie, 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 nie uciekasz.
Ej, a, a ja?
No właśnie nie wiem. Chyba nie będę rezygnował, ale nie można go zabić.
Ale ty, ej, ty mu nic nie bijesz właśnie. Czego wybuchem zabić pewnie, tak mi się wydaje.
Dobra.
No tak.
Ej, lol! Odmienił się! Ej, wspinam się! Kurde, nie wspinam się.
Czemu ja się nie mogłem?
Ja pierdzielę. Dobra, uzdrów. O!
No co, co mamy zrobić teraz? Halo, ja się boję. Ja chcę zmienić to gówno. Jestem Rambo, on jest dobry w tych momentach.
Zginąłem.
Teraz!
Ej, i, idź do flagi! Zmierzaj ku fladze, proszę, poczekaj na mnie, ja do ciebie chciałem poczekać. Proszę, przyjacielu! Nie zostawiaj mnie tu, martwego.
Ty żyjesz.
Dobra, chodźmy. I teraz flaga. I patrz. I robimy. Robimy. I?
Lo?
Jest!
Co się z nim stało?
Jest! Udało się!
Mówiłem, że to wybuchy trzeba.
Dobra. Wygrałam!
Tak jest, wygraliśmy.
O.
Boże, Zoku! Uff! Ach, już chce mi się szczekać.
Rzuć monety.
Boże. Żeby grać dalej, co?
pięćdziesiąt minut.
Kurde.
Dziesiąty poziom się odblokował. I dziewiąty.
Dzielimy na dwie pa- na dwa party?
Po dwadzieścia pięć minut?
Mhm.
Chyba tak.
Dobra.
Dobra, no to co?
No to mamy nadzieję, że wam się odcinek podobał. Był on bardzo długi, ale no wiecie, na partach jest.
Penis też jest czasem długi, jest dobrze.
<laughs> Dobra, chodźmy do Tokio i skończymy.
Dobra.
No więc mam nadzieję, że wam się podobało, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, był ze mną Zok.
Mnie co subskrybujcie, jego nie.
No właśnie, więc cześć. Nie, czekaj!
<laughs> Papa.
<laughs>